Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. <clears throat> Dzisiaj postanowiłam, że pójdziemy do jaskini, ponieważ cierpię na brak węgla. Wiem, że nie zbierałam go dużo, pewnie dlatego, ale potrzebuję węgla, bo nie mam jak przepalić cegieł na magazyn. Tam widzieliście, już skończyłam domek. W sumie tego wam pokażę, a potem pójdziemy do jakiejś jaskini albo na te góry, bo na tych górach często jest węgiel. Dobra. To jest domek, tu mam niedokończony dywanik. No tu stoi piecyk na razie i crafting, ale chyba je potem stąd zabiorę. Jeszcze tu wydekoruję czymś. No i tu za oknami są doniczki. O. Z zewnątrz generalnie domek wygląda tak. Wiem, że nie jest za piękny, ale ja mówiłam to przez ten dach, bo normalnie to by... Gdybym umiała robić dachy, to by wyszło lepiej, ale jest ten dach, to przez niego wszystko, no. I od środka wygląda tak, wiem, chyba to zakleję potem, po nagraniu. Dobra. I teraz tak, magazyn. W magazynie to wygląda tak. Właśnie jest takie cegły potrzebuję. I tak, teraz jest takie fajne, że można sobie stawiać skrzynkę nad skrzynką, skrzynkę obok skrzynki i one są w zgodzie, że tak powiem. Dobra. No, tu mamy tą plantację, ona się nie powiększyła z tego co wiem. Tu mamy owieczki. Nie mam dźwięków, czemu? Aha, dobra. O, dobra. Mamy owieczki, ja je <laughs> zafarbowałam, bo chciałam różową wełnę. Jest jeszcze czarna. I jest parę różowych. No. I chcę doprowadzić do związku białej z czarną, żeby wyszła mi szara. Bo generalnie ja lubię wełnę. No i ten. Tam jest węgiel, od razu widzę, więc ja go pójdę wykopać. Dobra. Generalnie no, żelazem też nie pogardzę, jeśli znajdziemy jakieś. <gasps> Brązowa! Ty tu siedź i nie umieraj, ja cię potem stąd zabiorę, dobra? Dotarło? A ta szara to szarą sobie mogę zrobić. Dobra. Widzicie? Ten domek nie prezentuje się zbyt ciekawie. Bo to wygląda, jakby ktoś zbudował z tego czarnego, a potem zrezygnował z tego i całe na biało. I tak nie wygląda tak to ładnie, no ale... Dobra. Pokażę wam, bo jak sobie ścinałam drzewa na domek, bo dość dużo ich trzeba było, to się w sumie zdziwiłam. To Tutaj jest jaskinia, o. Właśnie. I generalnie ja wychodzę z założenia, że jak przyszłam wykopać węgiel, to będę kopać węgiel, a nie bić się z potworami. Dlatego mam pokojowy. No bo przyszłam kopać węgiel i no może żelazo, a nie żeby tu się lać. No, jak pójdę się lać, to będę miała włączony poziom łatwy lub normalny. Ale przyszłam po węgiel, to będę kopać węgiel, no. Wiem, że to może być nudny odcinek, ale ja nie wiem, ale mi się wydawało zawsze, jak u innych youtuberów oglądałam kopanie, to według mnie to jest dość nie tyle ciekawe, co fajne, w sensie, bo jest taka bardziej pogadankowy odcinek. No. Generalnie ja <laughs> wiem, że ta farma nie wygląda zbyt ciekawie, ta farma owiec i krów. Krowy to się w ogóle niechcący złapały, bo ja zauważyłam czarną owcę. Stwierdziłam, o, jest czarna owca, przefarbuję ją sobie na różowo, żeby miała dużo różowej wełny. Po czym poszłam w stronę tej owcy i patrzę, owca ma kolegów. No dobra, spoko. Skoro ma kolegów, no to ma, no. Ich też weźmie. Patrzę i tam jest kurde milion krów. Większość udało mi się przepędzić, ale parę zostało. A te, które nie weszły do zagrody, to zabiłam. No. Aha, czyli to jest kanion. Dobra. Tu nic nie ma. Bo wiecie co, jakoś... No to nie jest chyba odcinek na chodzenie po kanionie. No bo w kanionie mogło się trafić jakieś takie bardziej rudy, mi się wydaje, na żelazny kilof, to nie bardzo. Dobra, ale mamy 27 węgla, to jest spoko. Dobra, pójdę wsadzę do tego, do pieca. O, macie. Zamknę to tak o, po prostu. I spróbujemy znaleźć jeszcze jedną jaskinię. O, tam coś jest. Możemy tam. <clears throat> Dobra, dobra, dobra. Uwaga, parkour. Dobra, udało mi się. No błagam, to jest tylko takie przejście? Nie, tam coś jest chyba? Chociaż nie chyba. Zaraz zobaczymy, tu jest węgiel, to wykopię od razu. Jak ja zawsze nie narzekam na brak węgla i go kopię tylko dlatego, że po prostu, żeby mieć tak więcej na wypadek na zapas, to teraz po prostu go nie mam. Ale ja zawsze, nawet jak dopiero zaczynam survival, to mam dość węgla. Po prostu jest tak, że nigdy nie miałam za mało. No i teraz mam za mało. Nowe doświadczenie. <laughs> Generalnie teraz jak tak siedzę i kopię węgiel, znaczy stoję generalnie w Minecrafcie, tutaj siedzę, to mogę was zaprosić na kanał Kacpra. On też nagrywa fajne filmiki i z tego co wiem, to chyba nie z Minecrafta, ale nagrywa Clicker Heroes, różne RPG, więc też jest fajne. Link jak nie zapomnę, to dam w opisie. No. Nie widzę żadnej jaskini. Dobra, wracamy do domu i tak za chwilę będzie się kończył odcinek. A ja wam pokażę, jak wygląda. Znaczy nie jak wygląda, po prostu pójdę i zacznę, znaczy kończę budować. Tu sobie wsadziłam do skrzynki rzeczy do tej budowy. Aha, dobra. A, czyli już nie mam, dobra. Bo się właśnie dobra, podłogę zrobię. No, generalnie tak to wygląda. Po prostu tak stoję i kopię, no.
Właśnie dość mało tego węgla znalazłam i tutaj sobie zaczęłam robić kopalnię i na następny odcinek myślę, że już będzie się ładniej prezentować cały ten domek. Bo jak mówiłam, takie ciekawsze rzeczy będę się starała robić na filmach, ale no takie na przykład kopanie kobla, żeby zrobić podłogę ze stone bricków, to raczej nie uważam za bardzo ciekawą rzecz czy coś. Więc generalnie widzimy się w następnym odcinku. Cześć i pa!